Oto co bym zrobił, jakbym chciał szybko stracić 10 kg. Załóżmy, że ktoś porywa moją rodzinę i mówi: musisz 10 kilo stracić jak najszybciej, bo inaczej nikt nie wyjdzie żywy. Po pierwsze, ucinam kalorie i jem jak najmniej. Im mniej, tym lepiej, bo przecież im mniej zjem, tym szybciej schudnę. I wśród tych kalorii byłoby zero węglowodanów, dlatego że węglowodany łączą ze sobą cząsteczki wody. Bo sam glikogen to jest właśnie połączenie jednej cząsteczki cukru i trzech cząsteczek wody. Czyli można powiedzieć, że na każde 100 gramów węglowodanów twoja masa ciała wzrośnie o 300 gramów. Mniej więcej. Po trzecie, zrezygnowałbym z treningów siłowych, dlatego że mięśnie ważą, a trening powoduje, że też te mięśnie puchną. Również wodą. Więc sama rezygnacja z treningów siłowych już by spowodowała w ciągu powiedzmy miesiąca spadek masy ciała rzędu nawet 2 kg. Po czwarte, odwadniałbym się na każdy możliwy sposób. Gorące kąpiele, sauna, picie pokrzywy, spanie w bluzie. Tylko pojawia się pewien haczyk. Bo waga nie równa się tłuszcz. Oczywiście to waży i to dosłownie waży pół kilo. I ktoś powie, że to jest mało. Ojej, straciłem tylko pół kilo. Serio? W łeb się jebnij. To jest tylko? Bo w procesie odchudzania nie chodzi o to, żeby stracić jak najwięcej na wadze. Wręcz przeciwnie. Stracić jak najmniej na wadze, ale żeby jak największą ilość stanowił tłuszcz. Dlatego, że na naszą wagę, na naszą masę ciała wpływa wiele rzeczy. Mięśnie. Nie chcemy ich tracić. Tłuszcz. Jego chcemy tracić. Woda. Nie chcemy jej tracić. Kości. Też nie chcemy ich tracić, a to się zdarza w momencie, gdy ktoś jest skrajnie wychudzony. Dosłownie traci na masie kostnej, zwłaszcza kobiety. Glikogen. Jego też nie chcemy tracić. I jelita. Też, w sensie jelita, nie wiadomo, że nie chcemy stracić, ale chodzi o to, że nie będziesz czyścił dwunastnicy tylko po to, żeby mieć mniej na wadze. Także pomyśl i zaobserwuj ten profil.